Skolim, jego imię szepczą, a potem krzyczą. Jego muzyka rozbrzmiewa w sercach tysięcy. Konrad Skolimowski, młody, nieziemsko utalentowany. Jego talent jest nie do przecenienia. Nie wszedł na scenę muzyczną. On ją zdobył z impetem. On w nią wpadł jak burza. Jego energia była nie do powstrzymania. Niczym supernowa w galaktyce disco polo. Nie był kolejną twarzyczką. Był powiewem świeżości, nową energią. Jego muzyka porywała, wciągała na parkiet. Każdy chciał tańczyć. Nie dało się jej zignorować. Nikt nie chciał. Jego rytmy były nieodparte. Stał się głosem nowego pokolenia. Pokolenia, które chce tańczyć, które chce czuć, które pragnie wolności. Jego droga nie była przypadkowa, wykuta w ogniu pasji. Każdy krok był przemyślany, w nieustępliwym dążeniu do celu. Nigdy się nie poddawał. Połączył charyzmę z surowym talentem muzycznym. I Polska to zauważyła. Jego występy były niezapomniane. O tak, jak oni to zauważyli. Każdy koncert był wydarzeniem. Disco polo, gatunek kochany przez wielu, znalazł nowego mistrza, rodzącego się króla. Jego muzyka była jak magia. Skolim nie tylko śpiewał piosenki. On tworzył hymny. Hymny na późne noce, na nowe miłości, na niezapomniane chwile, na czystą radość bycia młodym. Jego urok natychmiastowy, magnetyczny, rozumiał swoją publiczność, mówił ich językiem, był jednym z nich. Prawdziwy game changer, jak mówią młodzi. Jego wpływ był nie do przecenienia. Dziewczyny lgną do niego, jak ćmy do światła. Urok Skolimu jest niezaprzeczalny, wybuchowa mieszanka zawadiackiego uroku i prawdziwej słodyczy. To połączenie fascynuje, przyciąga. Jego koncerty wypełnione są wielbiącymi spojrzeniami. Jego media społecznościowe to dowód na status amanta. Każdy uśmiech, każde spojrzenie analizowane, omawiane. Czy jest z kimś? Kto zdobył serce księcia? Pytania wirują bez końca. Kroczy z pewnością siebie. To urzekające. Sposób, w jaki się porusza. Sposób, w jaki śpiewa o miłości, pożądaniu i ulotnych chwilach. To sprawia, że się zastanawiasz o muzach stojących za muzyką. Światła reflektorów są ostre, oświetlają wszystko, szczególnie sprawy sercowe. Związki Skolimu, prawdziwe czy plotkowane, stają się natychmiastową sensacją. Materiałem na pierwsze strony gazet. Każde publiczne pojawienie się z kobietą wywołuje szał. Kim ona jest? Czy to ta jedyna? Głód mediów na szczegóły jest niezaspokojony. Pragną dramatu, romansu, potencjalnego złamanego serca. To nieustanny cykl dla każdego, kto jest sławny. Skolim nie jest wyjątkiem od tej reguły. Pojawiały się szepty, nazwiska wymieniane szeptem. Ulotne obrazy jego z kimś, może wspólny śmiech na imprezie, cicha kolacja zauważona przez paparazzi.
Te momenty stają się elementami układanki. Kiedy Skolim organizuje imprezę, to nie jest zwykłe spotkanie, to wydarzenie, które przyciąga uwagę wszystkich, o którym mówi się tygodniami, przed i po. Ludzie nie mogą przestać o tym rozmawiać. To nie są twoje przeciętne posiadówki. Pomyśl ekskluzywne, pomyśl glamour, pomyśl szalone, ale w wyrafinowany sposób, który zapiera dech w piersiach. A może nie zawsze tak wyrafinowane. Czasami są dzikie i nieprzewidywalne. Miejsca imprez są często utrzymywane w tajemnicy do ostatniej chwili, dodając uroku i tajemniczości. Ekskluzywne kluby z aksamitnymi linami, miejsca, które emanują prestiżem, prywatne wille ukryte przed wścibskimi oczami. Tylko nieliczni otrzymują zaproszenie. To prawdziwy przywilej. Kto uczestniczy w tych legendarnych nocach? Olśniewająca mieszanka, inne gwiazdy, influencerzy z milionami obserwujących, ludzie, którzy wiedzą, jak się bawić, bliskich przyjaciół z jego kręgu, piękni ludzie, ubrani, by zaimponować. Każdy detal jest przemyślany, gotowy do tańca do świtu. Noc pełna energii i radości. W powietrzu unosi się podekscytowanie, oczekiwanie. Każdy czeka na coś wyjątkowego. Można niemal poczuć smak energii. Muzyka pulsuje, światła błyskają, śmiech rozbrzmiewa. To jest magia nocy. To są noce, w których tworzą się wspomnienia. Chwile, które zostaną na zawsze. Za aksamitną liną sekrety ekskluzywnych nocy Skolimu. Co tak naprawdę dzieje się za aksamitną liną? Na tych legendarnych imprezach Skolimu szczegóły są często strzeżone, chronione przez niewypowiedziany kod wśród uczestników, ale pojawiają się przebłyski, fragmenty historii, malujące obraz czystej, niczym niezmąconej zabawy, imprezy tematyczne, czasami ekstrawaganckie przebrania, gdzie wyobraźnia szaleje, innym razem elegancko i wyrafinowanie, wszyscy w czerni, z nutą tajemniczości. Każda impreza to unikalna produkcja. Muzyka jest oczywiście najważniejsza. Najlepsi D J-e grają kawałki, które utrzymują energię na wysokim poziomie. I oczywiście hity samego Skolimu są grane non-stop. Wyobraź sobie tę scenę. Sam Skolim, otoczony przez przyjaciół i wielbicieli. Skolim na żywo. Eksplozja energii i adoracji. Widzieć Skolimu na żywo to przeżycie, zanurzenie. To nie tylko koncert, to pełnowymiarowe widowisko energii. Od momentu, gdy wchodzi na scenę, atmosfera rozpala się. Tłumy, głównie młode i niesamowicie entuzjastyczne, wybuchają. Krzyki, okrzyki, fala czystej adoracji zalewa miejsce koncertu. Zapanowuje nad sceną z prezencją, która nie zdradza jego wieku. Pewny siebie, charyzmatyczny, absolutnie urzekający.
Jest u siebie. Jego kontakt z publicznością jest namacalny. Nie tylko dla nich występuje. On występuje z nimi. Nawiązuje kontakt wzrokowy. Uśmiecha się. Wskazuje na tłum, sprawiając, że każdy fan czuje się zauważony, dostrzeżony. Ta interakcja jest kluczem do jego popularności. Tworzy więź, poczucie wspólnoty, zjednoczonej muzyką. Przez chwilę żywi się ich energią, a oni z kolei są naelektryzowani jego. Wyglądasz idealnie na scenie, hymn pokolenia. A potem jest Wyglądasz idealnie, piosenka, hymn. Kiedy te pierwsze nuty rozbrzmiewają na koncercie, dzieje się coś magicznego. Wszyscy wstrzymują oddech, a potem następuje eksplozja dźwięku, nie tylko z głośników, ale z tysięcy głosów, śpiewających każde słowo, każdy wers, z pasją, która przyprawia o dreszcze. To nie tylko hit, to moment kulturowy, ujęty w trzech idealnych minutach. Skolim wykonuje ją ze specjalną energią, z uśmiechem, jakby rozumiał głęboki wpływ, jaki ma ten utwór. Pozwala tłumowi śpiewać fragmenty. Ich głosy wypełniają salę koncertową. Historie fanów, niezapomniane spotkania i koncertowa gorączka. Historie fanów Skolimu są dowodem na jego wpływ. Są pasjonatami, są lojalni i mają niesamowite historie do opowiedzenia. O czekaniu godzinami w deszczu, tylko po to, by go zobaczyć. O podróżach samochodowych liczących setki kilometrów. Wszystko dla jednej nocy z muzyką. To nie są tylko zwykli słuchacze, to oddani fani, część tętniącej życiem społeczności, zjednoczeni miłością do Skolimu i jego muzyki. Ich poświęcenie jest naprawdę godne podziwu. Wielu fanów marzy o spotkaniu z nim i dla kilku szczęśliwców to marzenie się spełnia. Na spotkaniach z fanami lub przypadkowych spotkaniach. Historie są często wzruszające. Skolim pomimo swojej sławy jest opisywany jako skromny i przyziemny. Skolim, ikona młodości, siła polskiej muzyki. Skolim to więcej niż tylko piosenkarz. Stał się ikoną, symbolem dla wielu młodych ludzi, szczególnie dla młodego pokolenia w Polsce. Reprezentuje nową falę artystów, świeże spojrzenie na scenę disco polo i poza nią, wprowadzając innowacje. Z powodzeniem połączył tradycyjny urok gatunku z nowoczesnymi brzmieniami, ze współczesnym stylem, tworząc coś unikalnego i inspirującego. Coś, co głęboko rezonuje z dzisiejszą młodzieżą. Mówi ich językiem, muzycznie i kulturowo, tworząc silne więzi. Jego wpływ na polską scenę muzyczną jest niezaprzeczalny. Wniósł nowy poziom energii i pasji i inny rodzaj fajności do disco polo, coś, co przyciąga uwagę. Przyciągając słuchaczy, którzy mogli wcześniej przeoczyć ten gatunek, jest mostem.
Między tradycją a nowoczesnością, łącząc pokolenia. Jego popularność wykracza poza gatunek. Jest fenomenem. Nie jest tylko gwiazdą w niszy. Jest zjawiskiem mainstreamowym, rozpoznawalnym wszędzie. Jego piosenki dominują na playlistach. Są wszędzie. Jego teledyski zbierają miliony wyświetleń. Każdy chce je oglądać. Jest po prostu siłą, z którą trzeba się liczyć. Uosabia aspiracje i marzenia. Chłopak, który gonił za marzeniami i je złapał. Ta historia jest potężna i inspirująca.